Rok dwa tysiące dwudziesty jest wyjątkowo beznadziejny. Nie potrzebowaliśmy do tego jeszcze tych gier. Witamy w WatchMojo Polska, a dzisiaj top dziesięć najgorszych gier wideo dwa tysiące dwudziestego roku. Jak na razie. Przyjrzymy się grom, które nie podołały na jednej lub wielu płaszczyznach. Niezależnie od tego, czy gra zebrała niskie oceny zarówno od krytyków, jak i graczy, nie spełniła oczekiwań, czy jest po prostu wadliwa, jeśli jest to oznaka słabej gry wideo, kwalifikuje się do naszej listy.
Lok'tar Ogar! Come, my warriors! We must drive the humans back!
Numer dziesięć. Fallout siedemdziesiąt sześć Wastelanders.
And then convince any punks that show up to tell you where their boss is hiding. They did teach you all how to build from schematics up in that vault of yours, didn't they?
Fallout cztery był przyzwoitą pozycją w serii i chociaż nie był tak solidny jak poprzednie tytuły, wciąż dawał frajdę. Następnie Bethesda wypuściła Fallouta siedemdziesiąt sześć, grę live service wykorzystującą silnik i mechanikę rozgrywki z Fallouta cztery, a wyjęto z niej dosłownie wszystko inne, co uwielbialiśmy w tej serii. N P C czy choćby główny powód, dla którego fabuła i różne historie w grach są chwalone.
And he said that inside that vault is the, you know, that's where the big one is. Our last chance to turn our lousy luck around.
Chociaż Wastelanders ma postaci N P C i wiele ulepszeń, to błędy i niedociągnięcia czynią tytuł czymś, w co nie chcemy grać. Numer dziewięć. Predator Hunting Grounds. Koncepcja rozgrywki jest tutaj świetna. Niestety wykonanie zawodzi. Mierna strzelanina z nudną, sztuczną inteligencją nie brzmi jak przepis na dobry multiplayer.
What am I looking at?
Chociaż jest tutaj kilka ciekawych mechanik, to ogólny brak treści oznaczał, że zainteresowanie i przyjemność z gry malały niewiarygodnie szybko. Wykonanie na konsolę jest fatalne, a jeśli chcecie zagrać Predatorem, a nie żołnierzami, będziecie czekać dłużej na dopasowanie do gry. Poza tym pewnie będziecie się lepiej bawić, grając jako żołnierz.
No, that's not good. We gotta deal with this right now. Die!
Numer osiem. Bleeding Edge.
The energy shall be freed!
Chociaż gra może dostarczyć nieco radości i ekscytacji, to problemy z kamerą sprawiają, że prawie nie da się w to grać. Nie ma nic gorszego niż bycie pokonanym, bo kamera nie może skutecznie uchwycić nas lub przeciwnika, a zamiast tego obraca się, nie mogąc nadążyć za ruchem. Przy tylko dwóch trybach gry nie ma wystarczająco treści, by tytuł nie stał się przestarzały. Do tego porównywano go do Overwatcha, co oznaczało, że albo nie szukaliśmy innej gry tego typu, albo Bleeding Edge po prostu brakuje różnorodności, by utrzymać się na rynku.
Numer siedem. The Elder Scrolls Blades. Nie ma co liczyć, że w połowie przyzwoita gra mobilna zostanie wydana na konsolę i będzie dobrze przyjęta. Chociaż tytuł reklamowano jako kompletną grę Elder Scrolls, to nie do końca tak było. Brak eksploracji świata, wolności i szerokiego tworzenia postaci. To, co tam robimy, to w zasadzie łażenie po lochach, a zlewające się ze sobą poziomy są przerywane przez mikrotransakcje. Chociaż walka może być czasem ciekawa, a pomysł odbudowy naszego miasta całkiem intrygujący, to po prostu nie wystarczy, byśmy byli zaangażowani. Numer sześć. Cooking Mama Cookstar.
Pics or it didn't happen.
W porównaniu z poprzednią wersją grafika została ulepszona i to w sumie wszystko. A kiedy mówimy ulepszona, nie jesteśmy tego pewni. Gra prezentuje się bardzo złożenie, ale traci swój urok tak powszechny w grach na Nintendo D S.
Great! Look at that!
Jedyną pozytywną rzeczą, jaką oferuje gra, jest możliwość nauczenia się jednego czy dwóch przepisów, ale to tylko dlatego, że musimy. Sterowanie kuleje na obie nogi, a minigry są monotonne, a do tego Cooking Mama, której teksty sprawiają, że mamy ochotę zamówić na wynos.
Beautiful!
Numer pięć. Mafia dwa Definitive Edition.
They teach you that in the army?
Kiedy gra wydana w dwa tysiące dziesiątym zostanie zremasterowana i wydana dekadę później, spodziewamy się więcej niż małej różnicy. Jednym z głównych problemów są spadki klatek przy już przestarzałej grafice. Można myśleć, że skoro dziesięcioletnia gra jest remasterowana czy wydawana na nowy sprzęt, poprawi się jej wydajność, ale w przypadku tego tytułu tak nie jest. Przez usterki, wyskakujące tekstury i obiekty, spadki klatek i ledwo zaktualizowaną grafikę lepiej po prostu znowu zagrać w oryginał.
That's kind of the way this whole thing works, Vito.
Yeah.
Now, come on. We don't want to keep 'em waiting.
Numer cztery. Waking.
To cut through the forces of death. Which people from your past and present would you summon to guide you through the night?
Wyobrażacie sobie grę, do której podchodzicie z absolutnie zerową sympatią? Żaden fragment Waking nie jest jakiś wyjątkowy, przyjemny czy atrakcyjny wizualnie.
To mieszanka wielu gatunków, niezgrabnego sterowania, kiepskich animacji, przestarzałej grafiki i efektów, które ranią oczy. Chociaż gra stara się dać nam bardzo osobiste doświadczenie, to jest oporna, przez co niespecjalnie nam na tym wszystkim zależy. Jeśli postanowicie spróbować i uda wam się przejść ten tytuł, zasługujecie na nagrodę. Numer trzy. Dawn of Fear. Stała kamera, rezydencja, zombie, zarządzanie ekwipunkiem i łamigłówki. Tego wszystkiego dostarczy Resident E, to znaczy Dawn of Fear. Nostalgia, jaką wzbudza ta gra, jest jej jedyną zaletą. Nie chodzi o to, że nie lubimy stałych kątów kamery, po prostu były świetnie umieszczone w serii Resident Evil. Tutaj mamy ogólne ujęcia obszaru wypełnione kiepską grafiką, okropnymi animacjami, niezbyt ciekawymi potworami i okropną liczbą klatek na sekundę. Nie wspominając o biednej fabule. Chcielibyśmy jeszcze aktorstwa wokalnego na miarę oryginalnego Residenta. Może dodałoby to nieco uroku. Numer dwa. Warcraft trzy Reforged. To się robi frustrujące. O co chodzi w ostatnich remasterach, że albo ledwo poprawiają oryginały, albo je pogarszają? Reforged to zniewaga dla wszystkich fanów Warcrafta i zostawiła nas zgorzkniałych w stosunku do Blizzarda.
Human? I left my humanity behind long ago.
Wiele obietnic złożonych przez Blizzarda nie zostało spełnionych, a cena jest zbyt wysoka jak na remaster, który wygląda, jakby miał wyjść piętnaście lat temu. Gra jest słabo zoptymalizowana, nawet na pecety z wyższej półki i ma wiele błędów. Jeśli nadal nie wierzycie, czy serio jest tak źle, spójrzcie na oceny na Metacritic.
For now, rally your warriors and prepare to leave this land. We will speak again.
Zanim przedstawimy dzisiejszy numer jeden, oto kilka wyróżnień. Disintegration, ponieważ wszystko w grze jest poniżej normy.
Ready for anything.
Rugby dwadzieścia. Tytuł wygląda i gra się w go, jakby został wydany dekadę temu.
We have to be strong in impact and to show our opponent what cast iron defense means. Rely on our essentials in scrums and lineouts.
Warlander. Słaba grafika i niedopracowanie.
Zanim przejdziemy dalej, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, zasubskrybujcie nasz kanał i kliknijcie dzwonek, by nie przegapić najnowszych odcinków. Numer jeden. Crucible. Jeśli chcemy połączyć kilka różnych stylów w jeden, to trzeba się postarać. Fatalnym błędem w projekcie Crucible jest to, że gramy w strzelankę zespołową, w której jedynym sposobem komunikacji jest system pingu, bez tekstu czy czatu głosowego.
Give me some room.
Sama rozgrywka jest również potwornie nudna. Mapa jest o wiele za duża w stosunku do prędkości ruchu postaci, co oznacza, że prawdopodobnie będziemy spacerować przez większość gry. Trzy tryby gry, choć zróżnicowane, nie oferują nic nowego w tym gatunku. Całe to doświadczenie jest czymś, co wszyscy widzieliśmy wcześniej. Zgadzacie się z naszą listą? Sprawdźcie nasze inne filmy związane z grami i nie tylko. Zajrzyjcie na nasz kanał, zasubskrybujcie nas i kliknijcie dzwonek, by nie przegapić najnowszych odcinków.